Pięć zasad przygotowania kiszonki z kukurydzy. Podczas przygotowania kiszonki z kukurydzy należy kierować się pięcioma zasadami. Po pierwsze, wszystko zaczyna się od pola, tak więc najważniejszą rzeczą, którą należy się kierować, jest odpowiedni dobór stanowiska oraz wybór odpowiedniego materiału siewnego i jego F A O do panujących warunków klimatycznych w danym regionie. Po drugie, należy odpowiednio dobrać termin koszenia kukurydzy na kiszonkę. Roślina powinna charakteryzować się wilgotnością od sześćdziesięciu czterech do sześćdziesięciu siedmiu procent, trzydzieści trzy do trzydziestu sześciu procent suchej masy oraz mleczno-woskową fazę dojrzałości ziarniaka. Po trzecie, większość gospodarstw nie posiada własnego sprzętu do zbioru kukurydzy, dlatego bardzo ważny jest dobór odpowiedniej firmy, która świadczy taką usługę. Przy wyborze należy kierować się nie tylko ceną usługi, ale także jej jakością oraz rzetelnością danego usługodawcy. Po czwarte, kukurydza ze względu na wysoką zawartość węglowodanów jest rośliną bardzo łatwo zakiszającą się. Jednocześnie jednak jest bardzo podatna na psucie się po otwarciu ze względu na słabą stabilność tlenową. Dlatego warto stosować zakiszacze, które zawierają między innymi bakterie heterofermentatywne, które produkują kwasy odpowiedzialne za wspieranie odporności kiszonki na rozkład tlenowy. Po piąte, odpowiednie ubicie i szczelne okrycie są ostatnim etapem, na który trzeba w sposób szczególny zwrócić uwagę podczas sporządzania każdej kiszonki. Aby procesy fermentacji mlekowej zaszły tak jak należy, muszą być zapewnione warunki bezwzględnie beztlenowe. Dlatego podczas zapełniania silosa czy formowania pryzm należy sumiennie ugniatać każdą warstwę, natomiast do okrycia stosować odpowiedniej jakości folie odporne na działania U V i o odpowiedniej grubości. Najlepiej sprawdzają się dwie warstwy składające się z cienkiej, bezbarwnej folii podkładowej i głównej folii czarno-białej.